I siemanko, to z gry Brawl Stars. No i dzisiaj robię w górę. Suba. Słonem, no i ogólnie. No lecimy. Widzowie, takiego, no lecimy. Dobra. Lecimy, widzowie. Już się nie mogę doczekać. Dobra, może... A dobra, nie muszę robić cięcia. Cięcie jest fajne. Dobra, widzowie. Dzisiaj bijamy 4000. Czekajcie. Dobra. Ogólnie mam dla was ogłoszenie. Za 2 tygodnie będzie...
Niespodziewany filmik, także też wbijajcie na niego. Dobra. A już w wiosnę będzie, widzowie, mega dziwny filmik. Znaczy nie dziwny, ale się zaskoczycie bardzo. Dobra, ale <laughs> może pierwszym, co zrobimy, to cyk. Elo, elo 609, dołącz do mojego klubu Pika w Tubce YouTube, zapraszam. Ja to Pika w Tubce Gaming, zapraszam, subuj mój kanał na YouTube. Tak. Pika w Tubce YouTube, dołączacie do tego klubu. Tutaj typ na zaproszenie, 0 pucharków, także no myślę, że dołączycie. Jeśli dzisiaj dobijemy, widzowie, próg 6 łap w górę, wtedy będę Wam bardzo wdzięczny i nagrywam kolejny odcinek. Bo wy w ogóle tak mało łap jest w ogóle, że ten... Musicie działać, dobijać te prógi, bo tak to serio. Dobra. Myślicie, może bo następną moc nie tylko będziemy robili... To, dobra. Ale nieważne. Piszcie w komentarzu, czy mam duże szanse na wydropienie tych, oto wiecie, tych zadymiarzy epicki, mityczny i legendarny. Powiedzcie mi, czy mam duże szanse na ich wydropienie. Dobra.
Lecimy z rundą, bo tu mieliśmy dzisiaj tyle pucharów. Bijacie tu jeszcze tyle czasu, nie? Dobra, Brawl Stars. Dobra. O shit, gówno jakieś, dobra, widzowie. Dzisiaj nie bijemy, ale tak, ktoś nie ma Brawl Stars, to jest za friko, widzowie. Jeśli nie macie Brawl Stars, to jest za friko, możecie ze mną sobie pograć, jest to tylko za friko, za friko możecie po prostu pobrać Brawl Stars. Nie musicie go kupować, jakby jeszcze nie kupiłem ani jednej gry, nie? A wy myślicie, skąd ja mam tego Minecrafta, nie? No, zrobiłem sobie. Pokazywałem wam to, także no myślicie, że... Zróbcie sobie to, widzowie, nie zmuszam. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć, zobaczycie się, nie pamiętam. Dobra, nagrywamy, tak się później dobijamy te pucharki, lecimy, przegrywamy. Tak.